Cześć, witam Cię w czwartym odcinku podcastu Jak zmienić swoje życie i w tym odcinku przedstawię Ci 5 nawyków, dzięki którym pokochasz siebie. Wiele z nas w swojej codzienności zmaga się z krytyką. Czasami słyszymy opinie na nasz temat, które sprawiają, że zaczynamy w siebie wątpić, zaczynamy wątpić w swoją wartość. Te negatywne opinie są jak cienie, które śledzą nas przez całe życie niestety. Niby nie chcemy w to wierzyć, ale wciąż o nich myślimy. A co najgorsze, często prowadzimy codzienny dialog ze sobą, pełen krytyki, pełen wstydu, a nawet wrogości. Same sobie niestety robimy krzywdę. Jeśli czujesz, że to coś Ciebie dotyczy, to dziś przedstawię Ci właśnie te 5 nawyków, które mogą zupełnie zmienić Twoje postrzeganie siebie i pomogą Ci pokochać siebie taką, jaka jesteś. Zaczynamy od pierwszego nawyku, prostego, ale potężnego, czyli przekształcenie negatywnych myśli w afirmacje. Pomyśl o tym jak o puzzlach, które układają Twoje życie. Każda myśl to jeden kawałek układanki. Przedstawiam to na puzzlach ze względu na to, że bardziej to sobie będziesz w stanie wyobrazić. Jeśli codziennie powtarzasz sobie, że jestem za gruba albo na przykład nigdy nie osiągnę tego czy tamtego, to dajesz do swojego życia, dodajesz do swojego życia kawałki, które sprawiają, że ten obraz jest tylko coraz bardziej ciemny. A teraz wyobraź sobie, że wiesz, jak zbudować całkiem inny obraz, taki, który daje Ci moc, daje Ci wiarę i radość. To nie jest proste, ale mogę Ci podpowiedzieć, że na początku musisz się do tego zmuszać. Tak dokładnie i na początku właśnie jest najważniejsze, aby kontrolować swoje myśli. Zamień nie dam rady na zrobię to na moich warunkach. Zamiast myśleć jestem za gruba, spróbuj powiedzieć kocham swoje ciało i dbam o nie każdego dnia. To może brzmieć jak magia, ale to jest rzeczywistość, którą kreujesz poprzez powtarzanie pozytywnych afirmacji. Kiedy zaczynasz mówić do siebie z miłością, twoje ciało i umysł zaczynają cię wspierać. I tak najprościej jak to wykonać? Codziennie rano, zanim wstaniesz z łóżka, powiedz sobie 3 pozytywne afirmacje. Wystarczy 3 na temat siebie, na temat tego, co będziesz robić tego dnia, tego, co masz zaplanowane. To może być coś tak prostego jak na przykład dziś dam radę, albo to mi się należy, lub zasługuję na to. Przekształcisz tym samym sposób, w jaki widzisz siebie i w jaki sposób widzisz wyzwania, które zawsze się pojawiają przed tobą, bo zawsze się pojawiają. Ja już w tym momencie nie korzystam z afirmacji, natomiast kiedyś korzystałam i dam Ci tu fajny tip. Początkowo włączałam sobie codziennie rano jakieś nagrania afirmacyjne na YouTubie, co do dziś pamiętam, że było takie odświeżające dla mnie z rana. Później korzystałam z afirmacji spersonalizowanych tylko dla mnie. Sama przygotowywałam sobie pakiet afirmacyjny wydrukowany na kilku kartkach, który dodawał mi sił energii każdego poranka. Pamiętam, to było mega, mega pozytywne dla mojego umysłu. Dziś nie potrzebuję tego typu wzmocnienia, natomiast nie wykluczam, że do tego nie wrócę i absolutnie nie uważam, że jest to coś niepotrzebnego. Teraz czuję, że potrzebuję po prostu czegoś innego. Przechodzimy w życiu różne okresy, w których mamy różne potrzeby. Ja jestem teraz w innym okresie i Ty też pewnie jesteś w innym okresie. Drugi nawyk to zastanów się, kiedy ostatni raz zatrzymałaś się na chwilę i doceniłaś siebie. Tak dokładnie doceniłaś siebie. Co robisz, kim jesteś, jak bardzo się starasz. Zawsze jesteś w biegu, prawda? Na pewno tu praca, dzieci, obowiązki, a gdzie w tym wszystkim jesteś Ty? Gdzie jesteś Ty? Zastanów się. Kiedy ostatni raz powiedziałaś sobie, super to zrobiłaś, albo Wiele pracy mnie to kosztowało, ale dałam radę. Niezależnie od tego, czy masz trudny dzień, czy dumnie realizujesz swoje cele, masz prawo się zatrzymać i docenić małe kroki, które codziennie podejmujesz. Może to być raz dziennie, na przykład wieczorem, kiedy położysz się do łóżka, pomyśl sobie o rzeczach, które zrobiłaś dobrze tego dnia. Nawet jeśli wydaje Ci się, że to małe rzeczy, one mają ogromne znaczenie. Nawyk trzeci, który jest bardzo, bardzo ważny i muszę o nim powiedzieć. Kiedy patrzymy na innych ludzi w telewizji, w internecie, w naszym otoczeniu, łatwo jest popaść w pułapkę porównań. Ale pamiętaj, że porównanie siebie do innych to jak na przykład porównanie jabłek do pomarańczy. Każdy z nas ma swoją unikalną drogę, swoje talenty i wyzwania. Więc zamiast mierzyć swoje życie w stosunku do innych, zacznij pytać siebie, co mogę zrobić, żeby być najlepszą wersją siebie. Nie chodzi o to, żebyś stała się kimś innym, ale żebyś odkryła swoją własną moc. Ty już jesteś wystarczająca. Każdy z nas ma coś, co czyni nas wyjątkowym, więc porównywanie się do innych jest po prostu marnowaniem energii, która mogłaby iść w stronę budowania swojej pewności siebie. I tu kolejny tip, kiedy zaczynasz porównywać się do innych, zrób krok wstecz i przypomnij sobie, że Twoja wartość nie zależy od tego, co robią inni. Przypomnij sobie sytuacje, w których poradziłaś sobie z wyzwaniem, kiedy zdobyłaś to, o czym pragnęłaś. Na pewno są takie rzeczy, tylko musisz skupić się nad sobą, a nie biec codziennie w pogoni za czymś. Wstań dumnie z łóżka, wyprostuj plecy, postawa ma znaczenie, naprawdę. Ma znaczenie na to, jak się czujesz. Jak zgarbisz plecy, spuścisz głowę w dół i tak rozpoczniesz dzień, to zaufaj, że nic z tego dnia pozytywnego nie będzie. Może o tym nigdy nie myślałaś, ale to, jaką masz postawę, jak się poruszasz, no i przede wszystkim, co o sobie myślisz, to najważniejsze elementy układanki, dzięki którym poprawiasz swój dzień i zaczynasz wierzyć w siebie. Otoczenie nie będzie w ciebie wierzyć. Szef nie da ci podwyżki, nie zatrudnią cię na ciekawym stanowisku, nie polubią cię w nowym towarzystwie, jeśli ty sama siebie nie polubisz najpierw i nie uwierzysz, że należy ci się aprobata innych, dobre stanowisko czy wyższa pensja. Nie chodzi mi o to, abyś zrobiła wszystko, aby dopasować się do innych i wszyscy, żeby cię polubili zaraz. Absolutnie nie. Jestem temu przeciwna, o czym często mówię w swoich filmach. Natomiast to chodzi tylko i wyłącznie o ciebie i o to, jak czujesz się sama ze sobą, a dopiero dzięki temu będziesz zyskiwać to, czego pragniesz w życiu. Ale to już będzie, że tak powiem, skutkiem ubocznym. Kolejny nawyk, który zmieni Twoje życie, to odpuszczanie. Wiele z nas czuje się winne, kiedy czegoś nie dopniemy na ostatni guzik, nie zrobimy czegoś perfekcyjnie, nie spełnimy oczekiwań. Ale to jest pułapka, która nie pozwala Ci zobaczyć, jak piękna jest Twoja autentyczność. Wiesz, że na świecie nie ma jednej definicji sukcesu? Każdy z nas ma swoje cele, swoją ścieżkę i swoje tempo. Odpuszczanie nie oznacza, że Ty z czegoś rezygnujesz, ale oznacza to, że świadomie akceptujesz, że po prostu nie zawsze musisz być idealna i nadal jesteś wartościowa. Nie warto napinać się, by sprostać czyimś oczekiwaniom. Zastanów się, czy narzucone schematy są zgodne z Twoimi wartościami. Tak, to jest ciekawy temat, działasz często na autopilocie, a jak tak zaczniesz się zastanawiać, po co akurat coś robisz, to możesz dojść do ciekawych wniosków. Wiem to z doświadczenia i zachęcam Cię do głębszej analizy swoich nawyków. Dodatkowo daj sobie przyzwolenie na bycie niedoskonałą. Jeśli coś Ci nie wychodzi, to po prostu naucz się z tego czerpać naukę, a nie karać siebie. A czasem musisz coś odpuścić, by poczuć się lekko.
Ostatni nawyk, który naprawdę zmienia wszystko, to jest stworzenie przestrzeni na miłość do siebie. No i tak, często jesteśmy tak zajęte dbaniem o innych, o rodzinę, o przyjaciół, pracę, że zapominamy o sobie. Wiesz, o czym mówię na pewno. A przecież miłość do siebie to nie egoizm, to fundament, na którym budujesz zdrowe relacje ze sobą przede wszystkim, co będę podkreślać, a dopiero z innymi. Daj sobie czas na relaks, na odpoczynek, na to, by poczuć się dobrze we własnym ciele. Kiedy tworzysz tę przestrzeń, będziesz w stanie dawać więcej innym, ponieważ będziesz pełna energii, a nie wypalona. Jak to zrobić? To proste, banalnie proste. Codziennie znajdź 15 minut na coś, co cię odpręża i sprawia, że czujesz się dobrze. Czy to kąpiel, książka, spacer, maseczka na twarz codziennie wieczorem. Wybierz coś idealnego dla siebie. To ma być czas tylko dla ciebie. No i tak reasumując, z każdym dniem, kiedy zaczynasz wdrażać te nawyki, będziesz widziała, jak twoje poczucie własnej wartości rośnie. Jest ich tylko 5, a są niesamowicie ważne i nie jest to trudne, aby znaleźć na nie czas. I tak na koniec, jeśli chcesz zmieniać swoją sytuację finansową, zobacz, jakie narzędzia mam dla Ciebie, by budować swoje oszczędności. Moje kursy i materiały pokażą Ci, jak zarządzać pieniędzmi, oszczędzać, inwestować w siebie, jak spełniać swoje marzenia. A wszystko w prosty, przystępny sposób dostosowany do Twojego stylu życia. Zacznij teraz, bo warto inwestować w siebie i pamiętaj, Ty jesteś najważniejsza. Link znajdziesz pod nagraniem.